No dobra, bo się pomóż, może się dosiąść.
Ja siedziałam tam.
On się może dosiąść później mi.
Tak, ona tak?
Mam koło niego usiąść?
Albo nie śpi, może, nie.
Co mam zrobić?
Koło niego siadasz i mówisz, że jest git, nie będzie sprawdzał.
Aha, i mam lecieć do tyłu czy do przodu?
No jak ci powiem, jak ci powiem znak, bo ja ci będę, bo ja idę potem tak z kamerą.
Sobie ustaw zawczasu. A ty, a ty przejdziesz tutaj, nie?
Będę ci w trasę, bo ja, ja wchodzę. No, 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 Zaraz, zaraz, zaraz.
Jaka smutna jest.
Siąd! No teraz jeszcze nie jestem ubezpieczenia.
No, raz, dwa.
Dobra, jedziemy. Czapa. To coś to zakręcamy, czy wszystko? Gdzie my jesteśmy?
Nie.
Już nie mam czasu, nie?
Jak, jak się
No, sorry,
Nie.
wyleżasz, to jest...
to jest same.
Jak się wyleżasz, to jest rekwizyt.
To jest akurat zmieściliśmy się w czasie jak
Zachować to na pamiątkę.
No dokładnie.
należy.
Wnukom pokazał, widzisz?
Tak.
Wnuka zabrała.
Uważaj, tam mam jeszcze parę rzeczy, nie?
A,
To co, ja już do filmu nie będę potrzebny.
No, no, na razie nie. Zadzwonimy do ciebie, jak coś. Tak chyba.
Państwa Podziękujemy wam.
Właśnie.
Nie jest
Trzy, wiesz, ale wiesz jaką nicią? Yy, białą i właśnie tam nie są krawędzie.
Aha! O Jezu!
<laughs> Ja spróbuj coś.
Nakręcali silniki, różne rzeczy.
A tam ta lampka ci się czerwona nie świeci.
A ja pracowałam w
Dziecko paroletnie.
Dobra. Dobra, Adam, jeszcze raz idziecie. Idziecie, idziecie.
Bardziej nerwowa i...
W ogóle nie macie racji, bo to jest palec najszybciej rośnie.
Teraz mi, teraz mi zrobi przecież na zaś mój czerwony nos nakręci.
No.
Darek! Za załatwcie nam ten klucz do diodni.
No właśnie, bo trzeba otworzyć.
Załatwcie nam klucze od tego autobusu. Nie, nie po co, nie. No,
To chodź.
A jak się to załatwia? Teraz będzie scenka, jak oni podchodzą. Kami mogą, bez problemu.
Jak? Jak, jak, jak? Jeszcze raz?
No bo Śnieżka mi...
Gdzie podsumował w Leningradzie.
No to bardzo fajnie właśnie, to mi się kojarzy.
Aha! O, tego nie słyszałam! Jaka byłam zachwycona.
To znaczy on mówi, że to jest... Dobrze, dobrze, ja podejdę.
No.
Jak powstawało czerwony autobus?
Trzeba było, nagra- Trzeba było nagrać to mną się nie przejmuj.
To co ja im mam mówić?
To nie, to nie wygląda z góry jakby, że to jest autobus, to jaka, jakiś, jakaś chałupa.
No, no, z góry w dół. Spadła, spadła.
Dobra, no to w takim razie teraz musi być cisza na planie.
I co ja mam im mówić?
I to samo od początku lecimy.
To samo.
Ale, ale ja nie wiem, co to samo. Ale co to samo, że...
O autobusie.
O autobusie, no.
O autobusie?
No.
To co mówiłem?
Czerwony.
Tak.
O nie!
No, sto, sto razy, sto razy.
Tysiąc dolarów. <laughs> Gramy dalej.
Proszę?
Pani bro?
Nie. Żona jedzie też autobus stąd.
Nie no, ani nie ten. Ani nie. Ale dzisiaj był trochę...
Dla Tak.
piętnaście minut się powinno czekać. No.
Chciałam pozdrowić mamę, tatę.
No właśnie.
Dziadka.
Która ma pozdrowienia?
Nie, ja już nie pozdrawiam. Pozdrowienia na koniec. No. Na koniec filmu.
Słuchajcie, y, gdzie są nieszpiele? Nie ma ich jeszcze? A, cześć Łucja!
Bo nie musiałeś pisać.
Grzegorz. Znacie go pewnie, nie? Kolejna rola dla pana.
A ja już ze specjalnie dzisiaj zęby wyjąłem.
Dzień dobry.
I bardzo fajnie, żeby to inaczej wyglądało.
No to mnie
Pana?
To jest złomowiska samochodu, on wygląda jak nowicki.
Dzisiaj mi już przeszło, wczoraj byłam zdenerwowana, jak mi powiedzieli, że mi go nie podłączą.
A u nas
A to...
Nie wywołaliście jeszcze tych zdjęć.
bo mam, mamy ten film zmienników ciąg dalszy.
Wywołaliśmy, ale Jarek robi rysunki.
Aha.
A, to były te kandydatki, tak?
No na, nie mam ich, więc ci ich nie pokażę.
Ty byłaś też? No. A ja nie przyjechałam.
To jest pierwsze.
Dobra. No nie jest tak źle. Mój pan
Teraz na mrozie, na końcu świata.
Jak to my nie puścili? Czekajcie.
No.
Gdzie, gdzie jest, gdzie jest Boże kamerę, żeby nie marzła na razie. Kto trzyma? Aha, ty trzymasz, dobra.
No to spróbuj się dogadać z panem.
Ale on już tak jest wredny.
Co powiedział?
Co?
Co powiedział?
No, coś, coś tam, nie wiem co powiedział.
Chodź pogadaj z nim. No, niech ktoś idzie ze mną.
Pokażmy Mirka zdenerwowanie.
Ja żona. Weźcie mu oczko. Idź ty!
Ale, ale, ale zmierzły.
A ty jesteś!
Ja
No nie.
O ku...
Nie możemy sobie posiedzieć i się ogrzać trochę, jest mroźno, zimno.
Mikołaj wczoraj był, nie?
Ale nie będziemy panu przeszkadzać w śniadaniu.
Przecież nic nie zrobimy.
Będziemy się tylko i ogrzejemy.
Nie! Przerwa teraz.
Proszę oprowadzać tą wycieczkę.
Popatrz, słońce niby jest, a elektrownia zasłania chmurki.
Tak
Tak zimno, a ten kierowca nas do tego autobusu nie wpuścił. Co za wredny ty.
W okropnych warunkach pracujemy. Ja składam protest do Towarzystwa Filmowców Polskich, że...
Stary człowiek i morze, no.
Stary, o!
Proszę zobaczyć, to jest, to jest nasz aktor.
O!
Proszę zobaczyć, w jakich warunkach musi pracować. Musi iść, nie mamy nawet na autobus, nie mamy nawet na prowiant. My jesteśmy biedni.
Wam, wam zacznę pisać scenariusze.
Chyba tak.
No pisz, pisz panie Janie, pisz panie Janie.
Coś mi się, coś, coś mi się zdaje, że ja wam chyba... A ja tak właśnie, a, a ja, a ja tak sobie kiedyś myślałem, że byśmy nagrali ten, był stary bab i dziada.
To już jest drugi.
Jedno miało okienko i jeden wchód był do niej. Żyli bardzo szczęśliwi i spokojnie jak,
W niebie.
jak w niebie. Czemu? Ja się nie dziwię, bo przywykli do siebie. Tylko smutno im było, że umierać musieli. Że ich zimna mogiła zimną ziemią rozdzieli. Ja umrę, woła baba.
Ty umrzesz.
I co?
Ty umrzesz, woła dziad.
Czekaj, czekaj.
Umrzemy wołają razem. <laughs>
I do nas należeć będzie świat.
Świat. The end.
O. Słuchajcie, słuchajcie.
No.
Wy mi podajcie temat. A ja już do tematu nawinę akcję. Że chyba chwyci za wszystko. No. Nie nadajcie mi, że ciepło, bo się zmarzli i
Dzień dobry, nazywam się Adam Pogorzelczyk, właśnie zamarzam. Przez pana kierowcę, który nas nie chciał wziąć.
A tak, tak. Wiemy.
Nagrała tego pana kierowcę. Będzie do kroniki filmu.
Pan kierowca dostanie y, tak zwanego złotego buraka, tak?
Mój stepowy A był może casting na śpiewanie?
A głośniej, bo ta pani wczoraj tam tegowała.
Wesoły! Czekaj jeszcze raz, bo ja zapomniałam tekstu. Kalinka, Kalinka, Kalinka moja! Kalinka, Kalinka, Kalinka moja! Kalinka, Kalinka, Kalinka moja! A, Kalinka, Kalinka, Kalinka moja!
Pani do siebie powiedzieć, jak pani tu już wychodzi i pani naciśnie ten, ten guzik, to pani do siebie powie: oszukała mnie zdrajczyni.
Znaczy nie słowo, nie tylko nerwowo.
Wie pani coś takiego, tak nerwowo.
No.
To jeszcze raz pani siądzie. Pani podejdzie, naciśnie guzik i oszukała mnie, coś, coś w tym stylu. Akcja.
Oszukała mnie, zdrajczyni. Może być?
Pamiątka.